Cześć kochani, witam e, wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że jest akt oskarżenia dla policjanta, który spowodował utratę funkcji życiowych u dwudziestosiedmiolatka. Jeśli myślicie, że zła pasja... Jeśli myślicie, że zła passa policji się skończyła, no to nie. Mylicie się. Zapraszam. Doskonale wiemy, że patologia w policji trwa od lat. Ale oczywiście nie możemy wszystkich policjantów wrzucać do jednego wora. Bo wiadomo, że w każdym zawodzie może znaleźć się psychopata. Pomimo testów psychologicznych nawet. Moim zdaniem to w ogóle każdy obowiązkowo powinien chodzić na jakąś terapię. Ale to tylko moje zdanie. I czubków nie brakuje wśród nauczycieli, księży, elektryków, youtuberów czy właśnie policjantów. I tutaj zawód nie ma zna- żadnego znaczenia, tylko jedni mają dostęp do broni, inni nie. Halo, bo nagrywam. Co?
Dzień dobry, ja chciałbym się zorientować w cenie biletu na mecz Ligi Mistrzów.
Dobrze, no, pa. Że ci policjanci, którzy pilnują T V P, mają taką agresję w oczach. Jak przechodziliśmy, to oni patrzyli na nas z taką nienawiścią. Wiecie, jak w westernie. Utrzymywany był kontakt wzrokowy, drgająca warga. Jakby mógł, to by nam wpierdzielił. Ale to pewnie dlatego, że ja się do nich uśmiechnęłam, a oni pewnie myśleli, że się z nich śmieję. Bo to, co robili, było żenujące. Stać pod T V P i marznąć. Trzeba mieć coś z głową, żeby taki rozkaz wykonać. Ale nie mi oceniać. Tutaj mamy przykład dość przykry, bo w końcu zginął człowiek. To już nie tylko pilnowanie T V P. I oczywiście to nie jest pierwsza t- taka sytuacja w polskiej policji. Najczęściej jak słyszę, że ktoś zginął z rąk policjanta, to kojarzy mi się od razu Wrocław, nie? Ale sprawdzimy zaraz, o jaką miejscowość chodzi. Bo jakoś tak przez te afery wydaje mi się, że Wrocław to taki trochę stan umysłu już. Sutenerstwa, handel żywym towarem, zaginięcia, porwania, wysłanie dziewczyn do Egiptu. Tam się dzieją dziwne rzeczy. Tylko chyba nie ma komu się tym zająć. No dobra, ale zobaczmy, co tam napisała Gazeta Krakowska. W sumie wyjaśniło się, skąd jestem policjant. Widzicie, wystarczyło, żebym wcześniej zerknęła i nie byłoby niedomówień. Ale jak się to mówi, jak się człowiek spieszy, to się teściowa cieszy. Żartuję oczywiście, babcia Basia się na mnie nie obraża, jak ogląda. A co do policjantów, to wpadł mi jeszcze szybko pomysł do głowy, że można takich, można ich zastąpić na przykład, nie wiem, Ukraińcami. Z tego względu, że jak już mówiłam przy ostatnim odcinku, policjantów brakuje. Tam trzynaście tysięcy chyba wolnych wakatów jest i zawsze jest jakieś miejsce dla, dla ludzi do pracy. Oczywiście żartuję, to jest fake news, który zauważyłam, że jest rozpowszechniany. Nikt policjantów do służby nie przyjmuje na razie. Oczywiście nie wiadomo, bo wiecie, u nas jest tak, że prawo się zmieni Tak, konstytucję można zmienić. Podatki można zmienić, wszystko można zmienić w ciągu jednej nocy, także nigdy nie wiemy, co się stanie, jak się rano obudzimy. Ale uwaga! Do sądu rejonowego w Zakopanem trafił akt oskarżenia w sprawie śmiertelnego pod- postrzelenia dwudziestosiedmiolatka w Kościelisku Kirach na Podhalu. Do śmierci młodego mężczyzny doszło w czerwcu dwa tysiące dwudziestego roku. Oskarżony jest trzydziestotrzyletni Marcin K., policjant z Zakopanego. W dwa tysiące dwudziestym roku. Trzy lata już badają. Nie wiem, co innym badają. Chodzi o policyjną akcję, do której doszło dwudziestego siódmego czerwca wieczorem między godziną dwudziestą drugą a dwudziestą trzecią. Policjanci z Komendy Powiatowej Policji w Zakopanem obserwowali wówczas rejon ośrodka biatlonowego w Kirach. Kilka razy doszło tam bowiem do kradzieży paliwa z baków sprzętu budowlanego. Maszyny były wykorzystywane do budowy tras biegowych. W trakcie akcji okazało się, że padł strzał z policyjnej broni, który ranił w głowę, w głowę Dariusza N., dwudziestosiedmioletniego mężczyznę. Ten mimo reanimacji zmarł. Sprawę przejęła prokuratura okręgowa w Krakowie. Pierwszy Wydział Śledczy Prokuratury Okręgowej w Krakowie prowadził śledztwo przeciwko funkcjonariuszowi policji Marcinowi K., lat trzydzieści trzy, podejrzanemu o popełnienie przestępstwa z artykułu dwieście trzydzieści jeden paragraf trzeci kodeksu karnego i artykułu sto pięćdziesiąt pięć kodeksu karnego w związku z artykułem jedenastym paragraf drugi kodeksu karnego, dotyczącego nieumyślnego spowodowania śmierci mężczyzny w wieku dwudziestu siedmiu lat na skutek wystrzału, wystrzału ze służbowej broni palnej, informuje prokuratura. Śledczy dodają, że z przeprowadzonej sekcji zwłok pokrzywdzonego wynika, iż przyczyną zgonu były obrażenia czaszkowo-mózgowe, które powstały w wyniku pojedynczego postrzału z broni palnej. Prokuratura informuje, że w trakcie prowadzonego postępowania przeprowadzono szereg niezbędnych dla wyjaśnienia sprawy czynności dowodowych oraz uzyskano następujące opinie biegłych różnych specjalności, a w szczególności opinię Zakładu Medycyny Sądowej C U J w Krakowie dotyczącą przeprowadzenia oględzin zewnętrznych i otwarcia zwłok mężczyzny, opinię z zakresu genetyki sądowej Pracowni Ekspertyz Sądowo-Lekarskim Katedry i Zakładu Medycyny Sądowej, opinię z zakresu badań daktyloskopijnych, genetycznych, chemicznych oraz broni i balistyki Laboratorium Kryminalistycznego Komendy Wojewódzkiej Policji, opinię z zakresu badań biologicznych i chemicznych Instytutu Ekspertyz Sądowych imienia profesora doktora Jana w Krakowie, opinię z zakresu informatyki śledczej, opinię uzupełniającą Instytutu Ekspertyz Sądowych imienia profesora Jana w Krakowie z zakresu kryminalistycznych badań fizykochemicznych. Bla, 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 bla. W toku śledztwa podejrzany nie przyznał się do popełnienia zarzucanego mu czynu i odmówił składania wyjaśnień. Za popełniony czyn sprawcy grozi kara pozbawienia wolności od trzech miesięcy do pięciu lat. Prowadzone przeciwko Marcinowi K. śledztwo zostało zakończone skierowaniem aktu oskarżenia do Sądu Rejonowego w Zakopanem, podsumowuje krakowska prokuratura. Powiem tak, że Jestem w szoku, bo tutaj wychodzi na to, że policjant zobaczy, że ktoś idzie i strzelił mu w głowę. Tak to wygląda. Kurczę, nawet jakby kradł to paliwo. Chociaż tutaj tego nie napisano, że ten człowiek kradł. To kto normalny strzela do człowieka, jeśli nie znajduje się w sytuacji zagrożenia życia? Nie wiem, mi to wygląda, przepraszam bardzo, na zwykłe. I ciekawi mnie to, że strzelił akurat w samą głowę, bo strzał, właśnie nie wiem, czy to było w nocy, czy nie. To chyba tak celny by nie był. Chyba że zrobiono to z bliskiej odległości, bo tego też nie napisano. Wtedy strzał w głowę, ale wtedy to znowu już wyglądałoby na jakąś egzekucję. Tego oczywiście też nie podano, więc można sobie tylko gdybać jak zwykle. I no i niestety właśnie ja ciągle o tym mówię, że brakuje szkoleń. Szkoleń uzupełniających dla policjantów. Albo brakuje sprzętu. Wystarczyłoby strzelić z paralizatora, jeśli to było... Chciał go nastraszyć, a strzelił mu akurat prosto w głowę. Nie wiem. Tylko wydaje mi się, że czy z paralizatora, czy z broni palnej trzeba chyba człowieka jakoś ostrzec. <laughs> Najpierw. Wyobraźcie sobie, że idziecie sobie, nie wiem, jakimś na skróty czy coś. Wiecie, znacie teren od dawien dawna. Wracacie do domu, stwierdzacie, że a, przejdę się tym podwórkiem Zenka, co ma tutaj samochody poustawiane, to będę miał szybciej do domu. I akurat będzie jeździła policja i strzeli wam w łeb, bo przez ten cały czas, nie wiem, kra- kradziono tam katalizatory czy coś. No, jak już wam strzeli, to za dużo byście nie zrobili, ale generalnie ja to bym chyba z grobu wstała i bym mu oddała. Trochę mi to wygląda jak, nie wiem, w Teksasie. I faktycznie oduczyło gościa złodziejstwa, nie? Ale z... takie działanie też uczy innych ludzi, że w sytuacjach nieadekwatnych można sobie do kogoś strzelić. To jest bardzo szkodliwe. Uczy to, że o, taką metodą można sobie ogarnąć wszystkie trudności. No nie do końca. Nikt nie powinien reagować w ten sposób. Bo taka afera była z gościem z Żabki. Pamiętacie, co go napadli w Żabce i on wyciągnął nóż i dźgnął tego napastnika. No tu gość może w szoku był. Ale więcej opinii było, że chory psychicznie, że jak on mógł go tak dźgnąć, tego napastnika, który przyszedł go okraść i mu groził czymś tam. No jak on mógł. I jak widać, pod wpływem stresu silnego różnie działamy. Tylko właśnie policjanci chyba powinni być z tego szkoleni, wyćwiczeni. Nie powinni działać pod wpływem presji i stresu, jakichś takich emocji niepotrzebnych. Dajcie znać, kochani, jaka kara dla policjanta będzie w tym wypadku adekwatna. Czy te pięć lat więzienia to jest dobra kara, czy jednak powinien dostać dwadzieścia pięć lat więzienia za to, że strzelił gościowi w głowę na parkingu? I czy was w ogóle jeszcze dziwią takie sytuacje, czy to może wyglądało u was bardziej tak: wstajecie rano, robicie kanapkę i czytacie, że a, policjant kogoś zastrzelił. A wy, a, to już nic się nie dzieje ciekawego w tym kraju. Może takie macie podejście do tego. Czekam na wasze opinie w komentarzach, a ja was buziam. Pa!
Y'all ain't ready. Whoa, whoa, nah, nah, nah.